I have to say, I have a lot of memories of Dianne. I guess I feel as though I've known you my whole life.
Po szokującej śmierci Dianne Keaton Al Pacino w końcu przerwał milczenie, które utrzymywał przez 4 dekady. Jesteś wspaniałym artystą. Pamiętam to i kocham, i kocham cię na zawsze. Za światłem Ojca Chrzestnego kryje się historia pełna sprzeczności, w której sława, miłość i żal mieszają się niczym niekończąca się sztuka. Przyszedłem tu, bo cię potrzebuję, bo mi na tobie zależy. Proszę przestań, Michaelu, bo chcę, żebyś się ze mną ożenił. Nowe wspomnienia Ala wprawiły Hollywood w osłupienie nie tylko z powodu miłości, ale także z powodu rzeczy, których nigdy nie odważył się powiedzieć. Tajemnicza więź między nimi miała wkrótce wyjść na jaw, a cała prawda miała ujawnić się właśnie w tym filmie. Aktorka Dianne Keaton zmarła w wieku 79 lat. Miliony oddanych fanów gotowych wspominać jej wielkość. 11 października 2025 roku. Dianne Keaton zmarła w Kalifornii w wieku 79 lat. Jej rodzina potwierdziła tę wiadomość w magazynie People. New York Times opisał ją jako ikonę inteligencji, wdzięku i niezależności amerykańskiego kina. Vanity Fair napisał o niej krócej, ale z naciskiem: Dianne Keaton nie była tylko aktorką, ale ucieleśnieniem postawy i osobowości całego pokolenia. Te słowa w nekrologu zamknęły prawie 6 dekad pracy artystycznej jednej z twarzy, które ukształtowały współczesny film. Pogrzeb nie odbył się publicznie. Rodzina postanowiła zachować tajemnicę wierna powściągliwości, jaką Dianne zachowywała w późniejszych latach. Tego dnia media społecznościowe zapełniły się czarno-białymi zdjęciami z Annie Hall i Ojca Chrzestnego, dwóch filmów, które wyniosły jej nazwisko do rangi legendy. Dianne Keaton to jedna z tych aktorek, o których obecności w filmie można powiedzieć, że będzie dobry. Podczas gdy koledzy i publiczność wspominali jej niezapomniane role, Al Pacino powiedział w oświadczeniu dla mediów: uwielbiam ją. Była duszą Kay Corleone. I to nie były jedyne słowa, które zadedykował Dianne. Przed jej śmiercią publicznie pisał o uczuciach, które ukrywał przez dekady podczas ich wspólnej podróży. W tej wiadomości napisał: Al, znaleźliśmy właściwe tempo i temperaturę. Kolejne zdanie cytowane przez prasę częściej niż jakiekolwiek inne. Pomogła mi się podnieść, kiedy ledwo trzymałem się na nogach. Te słowa zostały odebrane jako ciche, najszczersze pożegnanie Ala z jego partnerką z planu i kobietą, którą kiedyś kochał Dianne. Gazety na nowo opisywały ich związek nie z sensacją, lecz z cichą refleksją. Nigdy się nie pobrali.
O ich związku zawsze mówiono z szacunkiem. The New Yorker nazwał ich równoległymi przeciwieństwami klasycznego Hollywood, jednym dowcipnym i lekkim, drugim introspektywnym i głębokim. Śmierć Dianne sprawiła, że słowa Ala stały się przejmujące. Nie były już jedynie wyrazem tęsknoty, ale późnym uznaniem kogoś, kto był najważniejszą częścią jego życia. Bliska przyjaciółka Dianne mówiła ludziom, że żyła szczerze, niczego nie ukrywając. Myślę, że Al rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. To zdanie oddawało istotę Dianne. Kiedyś lata temu powiedziała w wywiadzie: nigdy nie zależało mi na perfekcji. Po prostu chciałam być szczera. Wśród blichtru Hollywood ten styl życia wyróżniał ją i czynił kochaną. Gdy wieść się rozniosła, grupa młodych aktorów ponownie opublikowała jej uśmiechnięte zdjęcie w finałowej scenie filmu Something's Gotta Give z podpisem sprawiała, że starzenie się wydawało się nieustraszone. Mając prawie 80 lat, Dianne wciąż pracowała, wciąż regularnie pojawiając się w Book Club, kolejnym rozdziale, który ukaże się w 2023 roku. Zapowiedziała, że będzie to jej ostatnia rola filmowa. W tym samym okresie Al Pacino rzadko pojawiał się publicznie. W wieku 85 lat jego zdrowie wyraźnie się pogorszyło i udzielił zaledwie kilku krótkich wywiadów. Zapytany o Dianne kilka miesięcy wcześniej odpowiedział: po prostu była wyjątkowa. Nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł ją zastąpić. To było jego ostatnie publiczne oświadczenie o niej przed jej śmiercią. Media zaczęły wracać do starych rozdziałów jego i Dianne Keaton. Wszystkie oczy skierowały się ku dziwnej więzi, która łączyła ich od ponad pół wieku. Działo się to w East Harlem, w restauracji Patsy's z kameralną obsadą Ojca Chrzestnego. Od śmierci Dianne ludzie cofali się w czasie do momentu, w którym się poznali, kiedy to, co wydawało się zwyczajnym przesłuchaniem, otworzyło drzwi do legendy, do tego nieszczęsnego spotkania. Na początku lat 70. Hollywood przechodził transformację. Studia filmowe poszukiwały nowych twarzy ucieleśniających bardziej realistycznego ducha dalekiego od wypolerowanego blasku złotej ery. W tym kontekście rozpoczęła się produkcja Ojca Chrzestnego. Francis Ford Coppola, wówczas 30-latek, był zdecydowany obsadzić Ala Pacino w roli Michaela Corleone pomimo silnego sprzeciwu ze strony Paramount.
W pamiętniku Ojca Chrzestnego napisał: dostrzegłem w nim coś innego, milczenie, które wzbudzało niepokój innych. Kierownictwo studia argumentowało, że Al jest za niski i mało sławny, ale Coppola obstawał przy swoim. Do roli Kay Adams Coppola wybrał Dianne Keaton, nieznaną aktorkę teatralną, która właśnie odeszła z Broadwayu. W swoich notatkach napisał, że wygląda jak ktoś, kto nie należy do świata mafii. Złagodzi ona mroczne strony historii. Dianne, ledwo po dwudziestce, nigdy nie wyobrażała sobie, że mały casting może odmienić całą jej karierę. Dianne wspominała: pamiętam, jak pierwszy raz spotkałam Ala Pacino. Spotkaliśmy się w barze, bo mieliśmy iść na casting do Ojca Chrzestnego. Spotkanie było dziwne. Dwoje młodych nieznajomych, cichych i nieznajomych poprosiło o wspólne odegranie sceny miłosnej. Dianne wyznała później, że Al prawie się nie odzywał, tylko patrzył na nią przez kłęby dymu papierosowego i to właśnie cisza ją wciągnęła. Francis Ford Coppola powiedział później w wywiadzie, że jej przesłuchanie było występem, którego nie mogłem odrzucić. Wiedział, że znalazł odpowiednią osobę dla Kay, jedyną kobietę, która potrafiła sprawić, że Michael Corleone wydawał się człowiekiem w świecie przestępczości. Paramount wciąż wątpił w jego decyzję. Według New York Timesa studio naciskało na Coppolę, aby zastąpił Ala bardziej uznanym aktorem, ale reżyser pozostał nieugięty, gotów zaryzykować własną karierę, aby obronić swoją decyzję. W marcu 1971 roku zdjęcia oficjalnie rozpoczęły się w Nowym Jorku. Pierwszą sceną z udziałem Ala i Dianne był ślub Connie Corleone, a także ich pierwszy wspólny występ na planie. Przez 8 miesięcy zdjęć na planie panowało napięcie. Al nie odzywał się prawie do nikogo poza Coppolą. Dianne, pełna życia i śmiechu, stała się jedynym łącznikiem między nim a ekipą. Jeden z członków ekipy wspominał, że wywołała uśmiech na twarzy Ala po raz pierwszy od tygodni. Ta interakcja stopniowo wytworzyła między nimi wyjątkową chemię. Film Ojciec Chrzestny został ukończony w sierpniu tego samego roku, a premiera odbyła się wiosną następnego roku. Premiera filmu odmieniła świat kina. Al stał się nową twarzą archetypu zimnego bohatera, a Dianne urzekła publiczność delikatnością i cichą siłą Kay. Krytyk w Los Angeles Times napisał, że ta dwójka wnosi tak wiele autentyczności, że widzowie zapominają, że są tylko postaciami. Podczas promocji filmu Dianne i Al zaczęli częściej pojawiać się razem. Mimo to oboje unikali rozmów o swojej relacji.
Dianne zdradziła jedynie, że po premierze Al zaprosił ją na kolację do małej restauracji niedaleko Central Parku. I to był pierwszy raz, kiedy naprawdę ze sobą rozmawiali. Nie był podobny do nikogo, kogo kiedykolwiek spotkałam. Nie próbował być czarujący. Był po prostu inny. Dianne powiedziała później, że sukces Ojca Chrzestnego otworzył dla nich obojga nową erę. Film nie tylko na nowo zdefiniował gatunek gangsterski, ale także umieścił ich w centrum amerykańskiego kina lat 70. Al szybko zdobyła nominację do Oscara, a Dianne stała się jedną z najbardziej rozchwytywanych aktorek wśród młodych reżyserów. Po Ojcu Chrzestnym Dianne i Al zeszli z planu z olśniewającą sławą i niewidzialną nicią łączącą ich w prawdziwym życiu. Sukces wyniósł ich na szczyty sławy. Umieściło ich to w wirze sławy, oczekiwań i niewypowiedzianej pustki. Od tego momentu ich związek zaczął się zmieniać, przechodząc od blasków do cieni ich dusz. W wir sławy po sukcesie Ojca Chrzestnego II Dianne Keaton i Al Pacino oficjalnie nawiązali romantyczny związek. Zaczęli się częściej widywać poza planem, pojawiając się razem na premierach i najważniejszych wydarzeniach. Oboje byli wschodzącymi gwiazdami, ale postanowili trzymać swoje życie prywatne z dala od medialnego rozgłosu. Dianne kiedyś powiedziała: Al jest miłością mojego życia, ale jesteśmy skomplikowani. Krótkie zdanie idealnie uchwyciło ich kontrast. Jedno otwarte i błyskotliwe, drugie skryte i głęboko introspektywne. Kariera Dianne rozgorzała zaledwie kilka lat później. W 1977 roku film Annie Hall został wydany i natychmiast stał się fenomenem kulturowym. Rola ta przyniosła jej Oscara dla najlepszej aktorki. Jej swobodny styl, naturalna gra aktorska i inteligentny urok uczyniły Dianne nowym symbolem nowoczesnej kobiety na ekranie. Media nazwały ją twarzą epoki, wizerunkiem zarówno artystycznym, jak i ugruntowanym. W wywiadach szczerze mówiła o wolności kobiet w branży i o tym, że sukces nie musi opierać się na męskich archetypach. Al Pacino osiągnął kolejny szczyt. Film Psie Popołudnie uczynił go symbolem surowej, buntowniczej emocji, a Człowiek z blizną ugruntował jego wizerunek jako najbardziej wyrazistego i transformującego aktora lat 80. Pewien krytyk opisał go kiedyś jako uosobienie powojennego chaosu w Ameryce, człowieka zagubionego w swojej ambicji.
W jednym z wywiadów Al powiedział: Dianne i ja mamy swój własny rytm. Ich więź wynikała ze wspólnego pulsu artystycznego, mimo że ich światy były zupełnie inne. W obliczu sławy starali się podtrzymywać więź. Dianne często uczęszczała na próby Ala, okazjonalnie pojawiając się za kulisami. Przyjaciele wspominali, że nigdy nie byli efekciarzami, po prostu dwójka ludzi rozmawiających godzinami o kinie i drobiazgach życia. Ale jednocześnie ich sposoby radzenia sobie ze sławą zaczęły się rozchodzić. Dianne uwielbiała rozmowy o awansach i otwarte dzielenie się swoimi emocjami. Al wycofał się, żyjąc cicho i unikając hałasu. W tym okresie nadal się spotykali, ale ich relacja stawała się coraz bardziej krucha. Dianne skupiła się na niezależnych projektach, podczas gdy Al był pochłonięty dużymi produkcjami studyjnymi. Ich drogi ponownie skrzyżowały się na planie filmu Czerwoni, gdzie Keaton pracował z Warrenem Beattym, a niektóre tabloidy zaczęły spekulować, że Pacino był zazdrosny. Dianne zaprzeczyła temu, mówiąc: po prostu nadal jesteśmy przyjaciółmi. Nie musimy tego definiować. Pod koniec lat 80. różnice w stylu życia i perspektywach je osłabiły. Dianne spędzała większość czasu w Los Angeles, skupiając się na teatrze i rozważając reżyserię. Al mieszkał głównie w Nowym Jorku, zaangażowany w Broadway i rzadko widywany publicznie. Nadal spotykali się na ważnych wydarzeniach, rozdaniach nagród, premierach filmowych, a czasem za kulisami w talk show. Jednak w wywiadach obaj unikali tematów osobistych. Pozostał między nimi cichy szacunek i zrozumienie. Wiedzieli, że ich więź nie rozpadła się z powodu braku miłości, ale dlatego, że sława rozdzieliła ich od siebie. Lata mijały, a Dianne i Al wciąż krążyli wokół siebie jak dwie planety krążące po tej samej orbicie, ale nigdy się tak naprawdę nie przecinające. Potem los ponownie ich ze sobą zmierzył. Kiedy Francis Ford Coppola zdecydował się nakręcić Ojca Chrzestnego III, chciał ponownie połączyć obsadę, by zamknąć trwającą dwie dekady sagę. Dianne Keaton i Al Pacino zgodzili się na powrót, mimo że ich związek zakończył się lata wcześniej. Zdjęcia rozpoczęły się pod koniec 1989 roku w Rzymie, a następnie przeniosły się do Nowego Jorku, gdzie kręcono sceny w pomieszczeniach.
Na planie Dianne zachowywała się profesjonalnie i z uśmiechem na twarzy, podczas gdy Al był cichy jak zawsze. Prawie nie rozmawiali prywatnie, ale płynnie współpracowali w swoich scenach. Dianne wspominała później: to było ponowne spotkanie, ale skomplikowane. Złożoność, o której mówiła, dotyczyła nie tylko relacji Michaela i Kay, ale także ich relacji w prawdziwym życiu. W tym czasie Al Pacino zmagał się z osobistymi problemami. Miał dziecko z byłą kochanką, co głęboko zraniło Dianne. Utrzymywali kontakt, ale po tym jak wiadomość się ujrzała, ich relacja ochłodziła się. W refleksyjnym wywiadzie Al powiedział krótko: to było pożegnanie, które odzwierciedlało nasze postacie, rzadkie wyznanie, że ich ekranowe pożegnanie odzwierciedlało ich prawdziwe. W swoich wspomnieniach Dianne napisała wprost: powiedziałam mu, że jeśli nie chce się ze mną ożenić, odejdę i tak zrobiłam. Nie był to impulsywny akt, ale wynik lat oczekiwania na odpowiedź, która nigdy nie nadeszła. To zdecydowane stwierdzenie zamknęło prawie 20 lat więzi między dwojgiem ludzi żyjących w odmiennym rytmie, z których jeden potrzebował zaangażowania, a drugi obawiał się przywiązania. Francis Ford Coppola powiedział kiedyś w wywiadzie, że podczas kręcenia finałowej sceny między Michaelem a Kay nikt na planie nie odważył się odezwać. Powiedział, nie musieli grać, wystarczyło, że na siebie spojrzeli. Spojrzenie Dianne i Ala w tamtej chwili utwierdzało wielu w przekonaniu, że wciąż łączy ich miłość. Ale reżyser rozumiał, że to ich prawdziwe pożegnanie. Po zakończeniu zdjęć w połowie 1990 roku każde z nich rozeszło się. Dianne skupiła się na założeniu własnej małej rodziny, podczas gdy Al pozostał pogrążony w sztuce, nosząc w sobie rany, które tylko on rozumiał i o których nigdy nie chciał mówić. Ostatnie wyznania. Po Ojcu Chrzestnym trzeci Dianne Keaton odeszła od ról emocjonalnie obciążających, szukając spokojniejszego rytmu w życiu. Adoptowała dwójkę dzieci Dextera w 1996 roku i Duke'a w 2001 roku i często powtarzała w wywiadach: macierzyństwo nauczyło mnie, co naprawdę znaczy miłość. Dla Dianne posiadanie dzieci nie było sposobem na wypełnienie braku miłości, ale sposobem na odbudowanie własnego świata. Przez kolejne 3 dekady Dianne nadal pojawiała się w filmach, w których portretowała dojrzałe, pełne humoru i złożone emocjonalnie kobiety.
Pokój Marvina przyniósł jej kolejną nominację do Oscara, a Coś musi się stać później ponownie przywrócił jej uwagę rolą często opisywaną jako jej własne odbicie samotnej, odpornej kobiety. Kamień rodzinny, bo tak powiedziałam, i Klub Książki pokazały, że zachowała swój niepowtarzalny urok aż do 60. Wielu krytyków zauważyło, że Dianne reprezentowała rodzaj kariery zbudowanej bez rywalizacji, hałasu, trwałej i pełnej gracji. Tymczasem Al Pacino wkroczył w lata 90. z nowym szczytem. Za Zapach kobiety zdobył swojego pierwszego Oscara, potwierdzając swój status mistrza w swoim fachu. Zagrał w takich filmach jak Gorączka, Informator, Adwokat Diabła i wielu innych, utrzymując wyjątkową pozycję w dynamicznie zmieniającym się Hollywood. Jednak mimo sukcesów zawodowych, jego życie osobiste pozostało ciche. Al miał troje dzieci, bliźnięta Antona i Oliwię z Beverly D'Angelo oraz syna Romana z Noor Alfalą, choć w wielu związkach nigdy się nie ożenił. W jednej z rozmów Al powiedział: Małżeństwo to stan, w który nigdy nie wszedłem, ale poznałem miłość. To zdanie było wielokrotnie cytowane jako idealne podsumowanie jego życia, człowieka, który miał wszystko oprócz stabilności w miłości. W 2024 roku Al Pacino opublikował swoje wspomnienia Sonny Boy, które krytycy opisali jako prosty, nieskrępowany autoportret kogoś, kto przeżył każdy szczyt. Pisał o swoim ubóstwie i dzieciństwie w Bronxie, o zmaganiach z sławą, która przyszła zbyt wcześnie w teatrze i o pustce, która towarzyszyła każdej roli. W środkowych rozdziałach Al poświęcił kilka stron Dianne Keaton, jedynej osobie, o której wspominał z wyjątkową czułością. Pomogła mi wyjść z finansowej ruiny, popychając morze miłości. Niewielu znało tę historię pod koniec lat 80. Kiedy Al poniósł finansową klęskę po klęsce rewolucji, to właśnie Dianne przekonała go do zagrania w Morzu Miłości, pomagając mu odzyskać zarówno reputację, jak i pewność siebie. W innym fragmencie Al napisał: Upiliśmy się razem po zdjęciach do Ojca Chrzestnego i wiedziałem wtedy, że już nigdy nie spotkam nikogo takiego jak ona. Choć nie sprecyzował, o której godzinie te słowa padły, Dianne stała się niezastąpioną częścią jego wspomnień.
Sonny Boy, wydany przez Penguin Press, szybko stał się jedną z najgłośniejszych książek w świecie filmu w 2024 roku. Krytycy chwalili ją jako surową, głęboko ludzką, ponieważ w twórczości Ala tkwiła nie tylko jego kariera, ale także historia człowieka uczącego się żyć ze stratą. Wielu zauważyło, że rozdział poświęcony Dianne stanowił sedno wspomnień, w którym Al w końcu przyznał, że pewne sprawy odsunął na dalszy plan. Dianne i Al utrzymywali łagodną przyjaźń, okazjonalnie pojawiając się razem na hołdach dla Amerykańskiego Instytutu Filmowego. W 2024 roku, kiedy Dianne odebrała nagrodę za całokształt twórczości, Al stał w pierwszym rzędzie, wstając i bijąc brawo, gdy wchodziła na scenę. Zapytany o ich związek powiedział po prostu: zmieniła mój sposób postrzegania miłości. Po tamtej nocy nigdy więcej ich razem nie widziano. Rok później Dianne Keaton zmarła spokojnie w Kalifornii. Wśród hołdów Sonny Boy pojawił się ponownie jako rodzaj pożegnania na odwrót nie od zmarłego, ale od tego, który pozostał. Słowa, które Al napisał o Dianne, były przekazywane wszędzie niczym pożegnanie, którego nigdy nie wypowiedział na głos. Dianne Keaton i Al Pacino pozostawili po sobie nie tylko ponadczasowe kreacje aktorskie, ale także dziedzictwo, które zmieniło sposób, w jaki widzowie postrzegali ludzkość w kinie. Dianne na nowo zdefiniowała rolę kobiety na ekranie. Silnej, wrażliwej, dowcipnej, głębokiej, zawsze autentycznej na każdym etapie życia. Udowodniła, że kobieta nie musi się podporządkowywać, by być kochaną, że może być centrum historii wyłącznie dzięki szczerości. Jej styl od kapeluszy z szerokim rondem po zwięzły sposób mówienia stał się symbolem wykraczającym poza ramy filmu, deklaracją wolności i tożsamości. Al Pacino z przenikliwym spojrzeniem i głębokim głosem uosabiał niedoskonałego bohatera, cichego, zaciekłego i pełnego sprzeczności. Pokazał, że prawdziwa siła aktorstwa tkwi w milczeniu i spojrzeniu, a nie w słowach. Każda z jego postaci odsłaniała kolejny poziom ludzkiej kondycji, dumę, słabość, tęsknotę i samotność. Od Ojca Chrzestnego po Annie Hall, od olśniewających początków po ciche lata ostatnie, nigdy nie zostali zapomniani w pamięci widzów. Ich więź nie wymagała żadnych przysiąg ani tytułów. Po prostu istniał jak delikatne światło na ekranie, gdzie Michael po raz ostatni spojrzał na Kay.
Jeśli historia Dianne Keaton i Ala Pacino skłoniła cię do innego spojrzenia na miłość, przywiązanie i rozłąkę, zostaw komentarz poniżej. Nie zapomnij polubić, zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień, aby nie przegapić kolejnych filmowych historii pełnych znaczenia i głębi.